Jest luty dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jestem w swoim pokoju, jest czwarta rano, a ja siedzę przy swoim biurku komputerowym, przed sobą mam telefon na statywie i nagrywam filmy, jak to każdego poranka. Tylko że dzisiaj cały czas coś mnie rozprasza i denerwuje. Nie jest to mój telefon, nie jest to żaden sąsiad, ani nie, nie jest to też mój brat, ani żaden członek mojej rodziny. Jest to mój brzuch, bo podczas każdego filmu, który nagrywałem, cały czas burczało mi w brzuchu. No a burczało mi w brzuchu z tego powodu, że w poniedziałek nie jadłem dosłownie nic. Zero. Przez dwadzieścia cztery godziny zjadłem nic. Po prostu zero kalorii, niczego. No więc nie jadłem nic i podczas tego poranka we wtorek, czyli po tym dniu całego niejedzenia, czułem się lepiej niż kiedykolwiek. Jakby autentycznie mój mózg był dziesięć razy lepszy niż normalnie. Czułem się po prostu tak skupiony i tak produktywny, że nie czułem się tak nigdy w życiu. Czułem się lepiej niż kiedykolwiek. Zawsze było tak, że nagrałem jeden film, wszedłem na mój telefon, zobaczyłem na przykład statystyki mojego snu dzisiaj, później, nie wiem, wszedłem na YouTube'a czy coś takiego i nagrałem drugi film i tak cały czas. Ale dzisiaj tego nie było. Siedziałem, nagrywałem, napisałem skrypt, nagrywałem, napisałem skrypt, nagrywałem, tak cały czas. Nie było żadnego momentu, w którym byłem rozproszony. Ale w końcu ten czas skupienia dobiegł końca i w końcu mogłem iść coś zjeść. I w końcu myślę sobie, ale sobie kurwa zjem, bo byłem bardzo, bardzo głodny. Więc poszedłem na dół, zrobiłem sobie cztery jajka na patelni, robię sadzone, bo bardzo je lubię. Jeszcze wziąłem jakieś sałatki i poszedłem na górę, przyszedłem tutaj przed moje biurko, puściłem sobie jakiś film i zacząłem to oglądać, nie? I podczas tego zacząłem jeść. No i później zjadłem, ubrałem się i pojechałem do szkoły. No i w szkole przyszedłem, siedzę na lekcji i dosłownie jakieś dwadzieścia minut po tej lekcji, po rozpoczęciu, czułem się, jakbym był jakiś upośledzony. Jakby autentycznie czułem się zmęczony o siódmej rano. Czuć się zmęczonym o siódmej rano, to nie jest normalne. Później po szkole wróciłem do domu. Dosłownie przez cały dzień czułem się właśnie taki zmęczony. Nie byłem w stanie nic zrobić, nie byłem w stanie się w ogóle skupić w szkole. No i później przyszedłem do mojej kuchni, zjadłem jakiegoś banana, zjadłem jakieś jabłko. Później przyszła do kuchni moja mama, a ja po prostu położyłem się na podłodze. Powiedziałem mojej mamie, że nie wiem czemu, ale dzisiaj czuję się, jakbym był jakiś upośledzony. No i moja mama coś tam ze mną rozmawia, a ja w głowie mam tylko jedną myśl. Mianowicie mam w głowie Hamzę, który mówi o tym, że przerywane pocenie to najlepsza taktyka na produktywność. I w tamtym momencie zdałem sobie sprawę, że najlepszą taktyką na produktywność jest po prostu nic nie jedzenie. A najlepszą taktyką, żeby poprawić swoją produktywność, jest poprawić swoją dietę. Wiele osób mówi o takich normalnych takich taktykach produktywności, jak technika Pomodoro, skupienie czy wyłączenie powiadomień na telefonie albo na komputerze. Fakt, ja też o tym rozmawiałem. I one są bardzo dobre, ale jest coś ważniejszego, co determinuje, ile masz energii, jak dobrze jesteś w stanie się skupić. Dosłownie determinuje większość rzeczy w tym twoim systemie produktywności, który sobie stworzyłeś. Ale nikt nie rozmawia o diecie i jaki ono tak naprawdę ma wpływ na naszą produktywność. I pewnie nie raz miałeś tak, że na przykład była ósma, dziewiąta, dziesiąta rano, albo może jedenasta, dwunasta, trzynasta I idziesz przez swój dzień, tak po prostu, nie wiem, robisz coś i nagle czujesz taki spadek energii, po prostu nagle chcesz się położyć, chcesz może zjeść jakieś śmieciowe jedzenie. Czujesz po prostu, że jesteś taki zmęczony i poszedłbyś spać. Nie jest to przez to, że, nie wiem, jesteś już zmęczony, bo nie, bo masz jeszcze mnóstwo energii w sobie, tylko to przez twoją dietę, przez to, co jesz, przez to, co się trawi w twoim organizmie. To sprawia, że jesteś taki zmęczony. Twoja dieta. To nie tak, że jeżeli zjesz na przykład mięso albo coś w tym stylu, będziesz też taki zmęczony, bo najprawdopodobniej nie. Szczególnie, co zauważyłem u siebie, to węglowodany sprawiają, że właśnie czuję się taki zmęczony. Czyli po prostu jeżeli zjem jakieś węglowodany, czyli jakieś, nie wiem, czekolady ani nic w tym stylu, ale jeżeli zjem jakieś na przykład jabłko, banan, coś takiego, to po prostu wtedy właśnie jestem najbardziej zmęczony. Wtedy mam takie po prostu uczucie, że chcę iść spać. Szczególnie węglowodany sprawiają, że czujesz się właśnie taki zmęczony, taki właśnie mentalnie upośledzony, <laughs> jak ja to nazywam. Więc musisz się pozbyć węglowodanów ze swojej diety, jeżeli chcesz być bardzo, bardzo produktywny. I gwarantuję Ci, że jeżeli pozbędziesz się jak najwięcej węglowodanów ze swojej diety, będziesz dziesięć, nie wiem, piętnaście razy bardziej produktywny, bo będziesz miał faktycznie energię i skupienie, żeby zrobić to, co masz zrobić, a nie będziesz leżał w łóżku, bo o, ale jestem zmęczony. I to nie tak, że powinniśmy jeść jakieś śmieciowe jedzenie czy coś, powinniśmy jeść warzywa albo owoce. Nie, nie musimy ich wcale jeść. Wyobraź sobie naszych przodków, co oni jedli. Oni bali się jabłek, bali się jakichś tam malin czy czegoś, więc tego nie jedli, bo bali się to, że to trucizna. Ale wiedzieli, że jeżeli zabiją dzika, który się broni, albo lwa, który się broni, będą mieli z niego mięso. A nawet jeżeli twierdzisz, że dalej powinniśmy jeść warzywa i tak dalej, owoce, no to w jaki sposób niby ludzie przeżyli w lodowym wieku, gdzie wszystko było zamarznięte. Świat był tak zimny, że po prostu wszystko zamarzło. To co wtedy jedli, skoro niby jedli owoce i warzywa? Oczywiście, że jedli mięso. Gonili za sarnami i po prostu jedli mięso z nich, a nie jedli jakichś borówek czy coś, bo wtedy tego nie było. Wtedy wszystko było zamarznięte. Najlepszą dietą na produktywność jest po prostu jedzenie mięsa. Wydaje mi się, że to jest najlepsze, czyli po prostu dieta carnivore, carnivora, nie wiem. W każdym bądź razie jesz tylko mięso, to jest najlepsza taktyka, to jest najlepsza dieta na produktywność, jaką możesz mieć, ale wiadomo, ona jest dosyć droga i nie jest najłatwiejsza, żeby być na niej, trzeba mieć też duży poziom dyscypliny. Ja osobiście też nie mam pieniędzy na taką dietę. No i co jem, to po prostu jem warzywa, owoce jem akurat, ale nie jem ich dużo jakoś. Jem mięso, jem jajka, masło i w sumie tyle. I jem sześć składników, tyle. Nie jem nic więcej. Nie jem chleba, nie jem płatków, nie jem mlek, nie, nie piję mleka. Tyle jem, tyle jem, tak właściwie. To jest tyle. No i woda, wiadomo, nie? Nie piję żadnych soków, nie piję żadnych kurwa kaw. To jest moja dieta, tak wygląda moja dieta. Najlepsze byłoby mięso i w sumie, no nie wiem, może przyprawy albo jakaś sól czy coś i tyle. No wiadomo, nie mam na to kasy, więc lepiej jest po prostu wybrać taką dietę, która jest lepsza, nie jest najlepsza, <clears throat> ale jest już o wiele lepsza na produktywność, nie? Więc tak jak mówię, najlepszą dietą na produktywność jest mięso, ale większość ludzi nie ma tylu pieniędzy, żeby faktycznie być na tej diecie. Jeżeli masz, to gwarantuję Ci, że to jest chyba najlepsza inwestycja, jaką możesz zrobić, żeby jeść tylko mięso. Będziesz wtedy dziesięć piętnaście razy bardziej produktywnym i to Ci gwarantuję, bo gdy ja spróbowałem tej diety raz przez jeden dzień, Czułem się jak dosłownie jakiś Bóg. Po prostu miałem tak dobry mózg, że to jest niemożliwe. Nie? Jeżeli potrzebujesz pomocy z organizacją swojego czasu czy dnia, tam masz pierwszy link na dole i tam możesz zobaczyć, co mam do zaoferowania. Najlepszym momentem na zmianie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.